Cześć kochani, witajcie w nowym filmie na moim kanale, w nowej rutynie. Jak wiecie, jestem w ciąży i pokażę Wam, jak wyglądają aktualnie moje takie spokojne poranki. Zawsze celebrowałam ten czas w ciągu dnia, ale teraz mam wrażenie, że robię to jeszcze bardziej. Nigdzie się nie śpieszę, budzę się i jestem wdzięczna za ten stan, w którym się znajduję. Po przebudzeniu łyk wody obowiązkowo, a później toaleta. Zaczynam od pielęgnacji twarzy. Na początek myję ją takim delikatnym żelem, który świetnie działa na skórę z niedoskonałościami, a moja cera niestety w ciąży się popsuła. Następnie nawilżam buzię wodą różaną i nakładam takie płatki pod oczy. Robię to praktycznie codziennie, plus masuję też twarz zimnym rollerem, bo daje to mega ukojenie. A nie ukrywam, że teraz często budzę się w nocy, więc rano jestem niedospana i po prostu widać to po mojej buzi. W międzyczasie nie zapominam też o pielęgnacji mojego ciała, zwłaszcza brzuszka. Nawilżanie skóry w tym okresie jest bardzo ważne i stanowi dla mnie miły rytuał. A ten olejek zawiera e, między innymi olej z nasion wiesiołka i olej z nasion makadamia, same naturalne składniki, więc polecam. Po piętnastu minutach zdejmuję płatki i przeciągam jeszcze te miejsca aloesowym rollerem, po czym nakładam mój ukochany krem z witaminą C. Cudnie pachnie i fajnie działa na moją skórę. E, no, jeszcze myję zęby i gotowe. Pielęgnacja skończona. Schodzę na dół i odsuwam zasłonę w oknach. Uwielbiam ten moment, ten widok nigdy mi się chyba nie znudzi, a promienie słońca z rana to dodatkowy zastrzyk energii. Przechodzę do kuchni i pierwsze, po co sięgam, to woda z imbirem i cytryną. Jeżeli mnie regularnie oglądacie, to wiecie, że ten nawyk króluje u mnie od paru dobrych lat i nie zamierzam go zmieniać, bo daje mi same korzyści, na przykład zbawiennie działa na moje jelita. Co na śniadanie? Cóż, cieszę się, że moja ochota na owsiankę się nie zmieniła. Aktualnie zajadam taką z bananem, winogronem, skyrem waniliowym i masłem orzechowym prawie codziennie. No po prostu to jest przepyszne. Dużo cukru wiem, ale dzięki temu nie mam ochoty na słodkie w dalszej części dnia. Podczas jedzenia zazwyczaj czytam i są to głównie lektury dla ciężarnych. O porodzie, o macierzyństwie. Chcę się jak najwięcej edukować w tym temacie, kiedy jeszcze mogę. Nie zapominam też o witaminkach i spędzonym czasie z dzidzią. Nawiązywanie kontaktu w tym okresie jest już możliwe poprzez mówienie, śpiewanie czy głaskanie brzucha.
Zawsze też jak jestem w pozycji leżącej, dzidzia się rusza, więc tym bardziej cenię sobie ten czas. Następnie idę pościelić łóżko, to kolejny nawyk, bez którego nie wyobrażam sobie dnia. Daje mi poczucie ładu i składu, e, i ogólnie lepsze nastawienie na cały dzień. Potem przebieram się w coś wygodnego i powiem Wam, że jeśli chodzi o ubrania, to zaopatrzyłam się już w takie w trochę większym rozmiarze, ale nie są to ciuchy typowo przeznaczone dla kobiet w ciąży, bo jakoś na razie one do mnie nie przemawiają. Po śniadaniu zazwyczaj wjeżdża u mnie jakaś aktywność fizyczna, przeważnie jest to siłownia albo spacer. Jeśli nie ma przeciwwskazań, to w ciąży powinno się dbać o regularny ruch. Nic ekstremalnego, umiarkowanie, najlepsze jest właśnie chodzenie. Po powrocie trzeba uzupełnić płyny, więc lubię sobie przygotować lemoniadkę. Często sobie robię taką z dodatkowymi owockami, pyszna i orzeźwiająca, super nawadnia przy pracy. I tak wygląda moja poranna rutyna. Dajcie znać, jak wygląda wasza i czy film Wam się podobał. I do zobaczenia w kolejnym filmie. Pa!